Przede wszystkim w pierwszych słowach chciałem Państwa przeprosić, bo pewnie czekali Państwo na kogoś innego, nie na mnie, to zrozumiałe, na trenera Wojciecha Stawowego. Chciałem też przeprosić tutaj pana trenera, to nie wynika z żadnej formy, choćby najmniejszego lekceważenia, czy Państwa, czy, czy, czy trenera zwycięzców, natomiast też musimy zrozumieć pewne sytuacje. Była to nasza kolejna porażka, na pewno, na pewno przeżywamy ją, bo nie tak sobie wyobrażaliśmy to zakończenie tych rozgrywek, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o wynik, mówię to o samym meczu z Pogonią Szczecin, bo na tym meczu oczywiście się skupiamy. Pogoń w tym meczu na pewno zagrała dobrą piłkę i tutaj gratuluję panu trenerowi tego przygotowania profesjonalnego, bo na pewno to było widać. My w pierwszej połowie fragmentarycznie, myślę, że długimi fragmentami graliśmy w taki sposób, jak sobie zakładaliśmy. Druga połowa wyglądała już niestety, niestety inaczej, dlatego ta porażka na pewno boli, ale z drugiej strony, tak jak też był uprzejmy wspomnieć trener, gdybyśmy te dwie sytuacje wykorzystali, które stworzyliśmy sobie w drugiej połowie Rafała Sadowskiego, być może ten mecz zakończyłby się innym wynikiem. Natomiast w żaden sposób tutaj nie będziemy winić Rafała, absolutnie nie, ani, ani my trenerzy, ani, ani chłopcy w szatni nie powiedzieli żadnego złego słowa na, na, na naszego popularnego Messiego, dlatego że gramy, wszyscy przegrywamy, wszyscy wygrywamy, wszyscy, a z drugiej strony trzeba sobie też powiedzieć otwarcie, że, że wcale nie te dwie sytuacje zdecydowały o wyniku meczu, bo każda akcja meczowa tutaj może decydować, popełniamy błędy w defensywie, popełniamy błędy w grze ofensywnej, tak było w drugiej połowie szczególnie, dlatego, dlatego zapominamy o tych dwóch sytuacjach, po prostu gratulujemy zwycięzcom, na pewno, na pewno bardzo dobra drużyna, świetnie poukładana. I cóż, myślę, że, myślę, że ten sezon zakończył się nie tak jak chcieliśmy, jak sobie zaplanowaliśmy, ale, ale, ale jest po prostu teraz przerwa, trzeba to sobie wszystko przemyśleć, jest kolejny sezon, kolejne szanse.
Pytanie, kogo wyróżni Pan za ten dzisiejszy mecz? Radlę, Akahoshi, czy może jakiś własny typ?
Kogo ja, jak zwykle wygrywa drużyna, w związku z tym ja nie wyróżniam nikogo. Proszę zauważyć, tutaj ten mecz miał w pewnym momencie dla nas dramaturgię, bo tak Krymowicz, który wytrwał na boisku, bo nie chciałem za wcześnie robić zmiany z tego względu, że, że być może sama organizacja gry, szczególnie w defensywie, bo tutaj kulała, dotrwał do końca. W tej chwili tam pan doktor dzięki uprzejmości, dziękuję za to, zrobił mu zabieg. Yy, następnie, no mówię, wszyscy zawodnicy dali z siebie dzisiaj maksa, warunki tropikalne, także trzeba tutaj chylić czoła przed jedną i drugą drużyną, która grała naprawdę o zwycięstwo. I mówię, nie, nie, absolutnie nie wyróżniam nikogo. Gratuluję chłopakom przede wszystkim profesjonalizmu, przede wszystkim tego, że mówię, zrealizowaliśmy cel. Przyjechaliśmy tu wygrać, wygraliśmy.
A co do treningu, kiedy ostatni trening w Szczecinie?
Od dnia dzisiejszego mamy urlopy. Nowy trener, pan Marcin Sasal, co nie jest na pewno tajemnicą, przeprowadził tutaj w porozumieniu oczywiście z panem profesorem Jastrzębskim badania wydolnościowe. Zawodnicy w tej chwili, udając się na urlopy, mają rozpisany okres ten, ten.
Przepraszam, a propos powróćcie sobie do drugiego trenera gospodarzy. To była decyzja trenera stawowego, żeby się tu na, na konferencji nie, nie pojawił, czy, czy wasza, wasza wspólna? No to kiedyś Leszek Miller powiedział takie słowetne słowa, tak, że mężczyznę poznaje się nie po tym, jak zaczyna, ale po tym, jak kończy, dlatego.
Czy decyzja trenera stawowego, wszystkie decyzje myślę podejmujemy wspólnie, więc po prostu trener stawowy czuł, że, że to ja dzisiaj powinienem przyjść na konferencję, nie on. I myślę, że tak to powinienem zostawić.
Znaczy nie, bo nie, czy nie, bo nie, czy było jakieś uzasadnienie?
Nie, po prostu trener stawowy głęboko przeżywa ten mecz, bo też nie chciał, żeby tak się ułożył, żeby, żebyśmy przegrali, żebyśmy drugą połowę zagrali słabiej i, i ja to rozumiem. Ja też ten mecz przeżywam głęboko. Yy, dlatego taka decyzja i, i, i tutaj kibiców szanujemy, bo, bo każda grupa społeczna ma prawo do wyrażania y, swoich opinii.
My opinii kibiców
Czekamy na dole!
Natomiast, natomiast yy, oczywiście my też chcielibyśmy, żeby nasza praca, zgadzam się, teraz możemy yy, wszyscy skupić się na naszych wynikach w ostatnich spotkaniach, była oceniana przez pewnego rodzaju pryzmat całokształtu, przez to, co, co robimy tutaj od początku, jak wygląda nasza gra, jak wyglądała wcześniej, ile punktów zdobyliśmy, w jakim momencie przejęliśmy drużynę, bo było to, jeśli, drużyna była na siedemnastym miejscu z dwoma punktami, jeśli mnie pamięć nie myli, i na pewno spokojnie się w tym sezonie utrzymaliśmy. Taki był cel przynajmniej postawiony nam przez włodarzy klubowych. Nie wiem, jaki cel był przed sezonem. I oczywiście, tak jak powiedziałem, ten, ten cel został zrealizowany, a to, że ostatnie mecze nam nie wyszły, zgadza się tutaj. Nie uciekniemy od odpowiedzialności w żaden sposób. Żaden, żaden z nas trenerów nie chce, nie chce jakby na gorąco tego wszystkiego komentować, bo, bo, bo na pewno musimy, musimy teraz przemyśleć to wszystko kilka dni. Ja wiem, że Państwo chcieliby pewnie teraz usłyszeć ode mnie jakieś deklaracje, być może jakieś jasne słowa, może mocne słowa, natomiast, natomiast każdy proces wymaga czasu, każdy proces wymaga głębokiego przemyślenia, bo, bo na gorąco różne, różne słowa padają i na pewno z moich ust w tej chwili, w tej chwili one nie padną. Jeszcze raz powiem to, co mówiliśmy z trenerem stawowym przez wiele ostatnich miesięcy i myślę, że to będzie taką dobrą puentą tego, co, co tutaj przed chwileczką padło z moich ust. Nasza gra w końcówce sezonu wyglądała na pewno słabiej, ale chcemy tutaj żadnych i nie chcieliśmy nigdy, nawet jak graliśmy dobre mecze, bo takie mecze tutaj myślę, że nikt z Państwa, kto obserwował G K S, nie zaprzeczy, że takie mecze G K S grał. Nie chcemy nigdy pochwał, natomiast chcemy, żeby te mecze zostały odebrane jako całokształt i żebyśmy się nie skupiali tylko i wyłącznie na tej końcówce.